Chociaż zazwyczaj opowiadam Wam o zbrodniach popełnianych przez nastoletnich bądź dorosłych mężczyzn, dzisiaj będziecie mogli usłyszeć o piętnastolatce, która nie poradziła sobie z poczuciem odrzucenia. Dobry wieczór, dobra noc i dobrze, że jesteście. Mam na imię Zuzanna i bez zwłoki opowiem Wam o nastoletniej miłości, która doprowadziła do tragedii. By poznać szczegóły, po raz pierwszy przeniesiemy się także wspólnie do Arizony. Dziękuję za wszystkie pozostawione przez Was komentarze i przesyłane wiadomości. Czytanie o tym, że słuchacie i kibicujecie, to dla mnie najlepsza motywacja do dalszego pisania i nagrywania. Jeśli chcielibyście posłuchać o jakiejś konkretnej sprawie, możecie podzielić się ze mną propozycjami, a obiecuję, że je rozważę. Poproszę jedynie, by nie były to sprawy z Polski lub szczególnie głośne zbrodnie popełniane przez seryjnych morderców. Jednych i drugich staram się unikać, ponieważ wiem, że sporo kanałów skupia się właśnie na nich. Jeśli odcinek okaże się dla Was ciekawy, zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki temu nie przegapicie innych nocnych opowieści. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zdecydujecie się udostępnić odcinek swoim znajomym. A teraz posłuchajcie. Na sam dźwięk słowa Arizona przed oczami pojawia się wielki kanion, tereny pustynne, niezliczona wręcz ilość kaktusów i charakterystyczne dla tego obszaru gatunki zwierząt, takie jak kojoty, tarantule czy grzechotniki. Z każdym wdechem niemalże czuję ciężkie, pozbawione wilgoci powietrze, które nieprzyjemnie drażni drogi oddechowe, a od bezlitosnych promieni słońca mam ochotę osłonić się kowbojskim kapeluszem. Nic dziwnego, ostatecznie panuje tu klimat zwrotnikowy suchy. Tym bardziej zaskakiwać może dosłowne tłumaczenie nazwy tego stanu. Zajmująca obszar o powierzchni dwustu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów kwadratowych Arizona oznacza bowiem nic innego jak małe źródło. Jest tym samym kolejnym miejscem w U S A nazwanym za sprawą zbiornika wodnego.
Pochodzi stąd wiele znanych osób. Wśród nich można wyróżnić aktorkę, która zagrała w produkcjach takich jak między innymi La La Land, Cruella czy Biedne Istoty, Emma Stone, tragicznie zmarłego wokalistę zespołu Linkin Park Chestera Benningtona, braci Jonas z boysbandu, a jakże Jonas Brothers, oraz modelkę, influencerkę i właścicielkę firmy kosmetycznej, będącą jednocześnie żoną kanadyjskiego piosenkarza, Hailey wcześniej Baldwin, obecnie Bieber. Ten leżący w południowo-zachodniej części U S A stan kojarzyć może się głównie z pewnego rodzaju surowością i dzikością oraz cudami natury tak niespotykanymi nigdzie indziej, że mogą sprawiać wrażenie wręcz pozaziemskich tworów. Poza wspomnianym wcześniej Wielkim Kanionem, dużą popularnością wśród turystów cieszy się wodospad Havasu Falls o intensywnie lazurowej wodzie, kanion Antylopy o wyjątkowo gładkich żłobieniach przybierających kształty rodem z obrazów Salvadora Dalego i zapierające dech w piersiach parki narodowe. Poszukiwacze skarbów mogą sprawdzić swoje szczęście, udając się na poszukiwanie diamentów w słynącym z ich obecności Crater of Diamonds. Gdyby jednak obcowanie z nie zawsze przychylną naturą okazało się zbyt męczące, można skorzystać z oferty miejskich atrakcji, których nie brakuje chociażby w Phoenix, będącym zarówno największym miastem tego stanu, jak i jego stolicą. Ze względu na dzisiejszą historię ominiemy jednak stolicę, udając się do nieco mniejszego, zamieszkiwanego przez niespełna dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób Glendale. To szóste pod względem wielkości miasto stanu Arizona, znane jest między innymi z odbywających się w nim cyklicznie wydarzeń sportowych, takich jak chociażby Super Bowl. To właśnie w Glendale doszło do tragedii, o której za moment usłyszycie. Jest piątek, dwunastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Ze względu na zbliżające się walentynki, które tym razem wypaść mają w niedzielę, część uczniów Independence High School postanawia uczcić je już dwa dni przed oficjalnym świętem. Szykując się na zajęcia, wkładają do toreb i plecaków własnoręcznie wypisane kartki i inne drobne upominki. Wśród nich jest piętnastoletnia May Kieu. Nastolatka chwyta przygotowaną wcześniej paczkę z cukierkami, które planuje rozdać przyjaciołom. May należy do zaledwie dwóch procent uczniów pochodzenia azjatyckiego. Wietnamskie korzenie, choć początkowo mogły budzić ciekawość w środowisku zdominowanym przez Latynoamerykanów, w żaden sposób nie przeszkodziły jej w nawiązaniu kontaktów społecznych.
Przez bliskich opisywana jest jako wyjątkowo serdeczna, otwarta i miła, co bez wątpienia pomaga jej w zaskarbieniu sobie sympatii ze strony poznawanych osób. Dziewczyna może pochwalić się wyjątkowym talentem wokalnym. Fascynuje ją również aktorstwo, a swoją pasję do teatru wyraża poprzez udział w szkolnych spektaklach. Wybór szkoły średniej był dla niej czymś oczywistym. Od lat wiedziała, że chce pójść w ślady swoich dwóch starszych sióstr, będących absolwentkami Liceum Niepodległości. Co więcej, jedna z nich, Fun, została tam zatrudniona w charakterze nauczycielki przedmiotów ścisłych. To sprawia, że mogą cieszyć się swoim towarzystwem również podczas wspólnych dojazdów. Nie inaczej jest dwunastego lutego. Po szybkim pożegnaniu Fun wchodzi do jednego z ciemnobeżowych budynków, natomiast May szuka wzrokiem znajomych twarzy. Ponieważ do rozpoczęcia zajęć zostało jeszcze trochę czasu, uznaje, że to dobry moment na wręczenie przywiezionych słodkości. Tego dnia szczupła brunetka ma na sobie niebieską koszulę z długim rękawem, czarne leginsy i brązowe buty za kostkę, korespondujące kolorystycznie z grubymi oprawkami okularów korekcyjnych. Wciąż wypatrując przyjaciół, zmierza w kierunku szkolnej stołówki. W środku natrafia na kolegę z pierwszej klasy, J C Robertsona, który zagaduje May, pytając o to, jak mija jej poranek. Wszystko idzie dobrze, odpowiada, obdarzając J C promiennym uśmiechem. Ten nieco zaskoczony rejestruje, że May wygląda na wyjątkowo szczęśliwą. I chociaż z jednej strony to nie powinno szczególnie dziwić, biorąc pod uwagę jej pogodną naturę, z drugiej jest nieco nietypowym zachowaniem w jej obecnej sytuacji. May od prawie trzech lat ma być w związku, nad którym ostatnio zawisły ciemne chmury. Nie wyobraża sobie dalszej wspólnej przyszłości, o czym kilka dni wcześniej poinformowała swoją dziewczynę Dorothy. Wciąż jej na niej zależy, jednak czuje, że coś się zmieniło. Nie darzy jej już bowiem uczuciami, o których mogłaby mówić jeszcze jakiś czas wcześniej. Wolałaby oficjalnie już zakończyć ten związek i kontynuować znajomość jedynie na płaszczyźnie koleżeńskiej, co planuje zrobić jeszcze tego samego dnia. Dorothy Dutiel, pieszczotliwie nazywana Dot, również pojawia się w szkole nieco wcześniej. Podchodzi do stojącej z kolegą May i po pożegnaniu się z chłopakiem obie wychodzą z budynku. To już pewnego rodzaju tradycja, by kilka minut przed zajęciami spędzić razem. Nastolatki kierują się w stronę pobliskiego patio, będącego miejscem do odpoczynku dla uczniów i nauczycieli. Ze względu na wczesną porę, poza nimi nie znajduje się tam obecnie nikt więcej. Dookoła rozpościera się zadbany trawnik.
May podnosi rękę, by pomachać zmierzającemu na lekcję muzyki koledze. Po chwili rozlega się głośny dźwięk wystrzału. Zaskoczeni uczniowie początkowo myślą, że odgłos pochodzi ze znajdującej się niedaleko trasy szybkiego ruchu i mylnie interpretują go jako huk wydawany przez pękniętą oponę. Gdy jednak sytuacja się powtarza, nie są już tego tacy pewni. Jedna z uczennic, wiedziona dziwnym instynktem, spogląda na patio i na widok tego, co pojawia się przed jej oczami, zaczyna przeraźliwie krzyczeć. Wtóruje jej J C, błagając, by ktoś wezwał pogotowie. Około godziny siódmej pięćdziesiąt trzy oficerzy Singer i Rico odpowiadają na wezwania. Obaj znajdują się w oznakowanym samochodzie policyjnym niedaleko szkoły, w której dojść miało do strzelaniny. Informacje, którymi dysponują w tamtym momencie, są jednak dość okrojone. Nie wiadomo, ilu jest sprawców oraz czy wśród rannych, których liczba również nie jest jasna, znajdują się ofiary śmiertelne. Tym, co wiedzą w tamtej chwili, jest informacja o dwóch postrzelonych kobietach. Dyspozytor numeru alarmowego informuje policjantów o tym, że powinni kierować się w stronę północno-wschodniego wjazdu, znajdującego się najbliżej stołówki, przed którą widziano ranne osoby. Do opuszczających radiowóz funkcjonariuszy podchodzi pracownik szkoły, wskazując ręką kierunek, w którym należy się udać, by dotrzeć do ofiar. Oficer Singer, biegnąc w stronę patio, pyta, czy wiadomo, kto oddał strzały, bądź czy są jakiekolwiek osoby podejrzewane o dokonanie tego czynu. Truchtający obok pracownik niestety nie posiada takiej wiedzy. Ponieważ funkcjonariusze nie słyszą odgłosów mogących wskazywać na obecność aktywnego strzelca, postanawiają bezzwłocznie dotrzeć do poszkodowanych. Jedną z nich okazuje się być nastoletnia uczennica azjatyckiego pochodzenia. Dziewczyna siedzi oparta o ceglasty murek o wysokości mniej więcej stu dwudziestu centymetrów. Jej nogi są wyprostowane, a przechylona na jedną stronę głowa odsłania szyję, na której wciąż wyczuć można słaby puls. Ranna ma lekko uchylone oczy, jednak sprawia wrażenie nieprzytomnej. Poza nikłym tętnem nie wykazuje żadnych oznak życia. Z jej nozdrzy spływają stróżki krwi, brudząc twarz i koszulę dziewczyny. Nieopodal leżą brązowe oprawki okularów. Drugą osobą, na którą natrafiają śledczy, jest biała nastolatka z kolorowymi fioletowo-czerwonymi włosami, leżąca twarzą w dół, w poprzek w stosunku do nóg siedzącej dziewczyny. Jej czarny t-shirt, dżinsowe spodnie i kolorowe trampki Converse lepią się od czerwonej, wypływającej z rany postrzałowej cieczy.
Po odwróceniu jej ciała na plecy, śledczy mogą dostrzec znajdujący się w prawym łuku brwiowym kolczyk. Twarz o wydatnych policzkach i wręcz porcelanowej, gładkiej cerze wciąż sprawia wrażenie bardzo dziecięcej, a poczucie to potęgują łagodne rysy. Pomiędzy jej nogami spoczywa broń palna. Nastolatka nie oddycha i w przeciwieństwie do pierwszej ofiary nie da się u niej wyczuć bicia serca. W drzwiach prowadzących do stołówki staje dyrektor szkoły. Poza nim i śledczymi na miejscu znajduje się już tylko jeden pracownik liceum, ten sam, który poprowadził policjantów na miejsce. Nauczyciele i uczniowie zostają poinformowani o konieczności pozostania w salach lekcyjnych i bezwzględnym zakazie ich opuszczania. Wprowadzony zostaje stan lockdownu. Do mediów i członków rodzin uczniów i pracowników Liceum Niepodległości docierają informacje na temat niezidentyfikowanego zagrożenia z użyciem broni palnej. Teren szkoły zostaje ogrodzony, a wszystkie wjazdy zastawiają wozy policyjne. Nie brakuje też karetek pogotowia i samochodów strażackich. Znajdująca się najbliżej droga szybkiego ruchu, o której wspominałam Wam wcześniej, zostaje tymczasowo wyłączona z użytku. Jak wirus rozprzestrzenia się wciąż jeszcze niepotwierdzona informacja na temat ofiar śmiertelnych. Rodzice, którym nie udaje się dodzwonić do dzieci, wpadają w panikę. Ta udziela się pozostałym. Wśród nich krążą reporterzy, dopytując, czy ktoś zdobył jakieś nowe informacje. Wyraźnie liczą na to, że któreś z zamkniętych w budynku nastolatków napisze do mamy bądź taty wiadomość z wyjaśnieniem sytuacji. Funkcjonariusze bezskutecznie starają się uspokoić zgromadzonych mieszkańców Glendale, tłumacząc, że zastosowane procedury mają na celu zwiększenie bezpieczeństwa pozostających w szkole osób. Na tamtym etapie nie są jednak uprawnieni do przekazywania wiadomości na temat tożsamości potencjalnych ofiar. Te udaje się zidentyfikować dzięki znajdujących się w ich plecakach podpisanych zeszytach i, jeśli dobrze rozumiem policyjny raport, legitymacjach szkolnych. Niestety, mimo początkowo wyczuwalnego tętna u jednej z postrzelonych piętnastolatek i podjętych działań reanimacyjnych, o godzinie ósmej siedem zostaje stwierdzona śmierć obu dziewczyn. Na pytanie, jak i dlaczego do niej doszło, pomagają odpowiedzieć zabezpieczone na miejscu listy pożegnalne napisane przez Dorothy. W pierwszym Dot zwraca się bezpośrednio do przedstawicieli służb, pisząc o tym, że broń palną pożyczył jej inny uczeń. Zaznacza jednak, że ani on, ani członkowie jego rodziny będący właścicielami przedmiotu nie byli w żaden sposób wtajemniczeni w jej plan. Podobno, by nakłonić kolegę do jego przyniesienia, posłużyła się kłamstwem i manipulacją, przekonując go, że potrzebuje pistoletu do obrony.
Ten, martwiąc się o bezpieczeństwo koleżanki, które jak uwierzył było zagrożone, postanowił zlitować się nad nią i spełnić tę prośbę, sądząc, że postępuje dobrze. Następnie Dorothy na piśmie wyznaje, że osobą strzelającą jest ona, natomiast ofiarą jej dziewczyna May Kieu. Po wyjaśnieniu tej kwestii dodaje: Moja rodzina również nie jest w żaden sposób powiązana z moimi działaniami. Nikt nie jest, oprócz mnie. Wierzę, że jestem zdrowa na umyśle. Nie uważam, że to, co zrobiłam, jest w porządku. Rozumiem, że to wszystko moja wina i że dokonałam niewybaczalnego. Na dole strony nastolatka podaje nazwiska i numery osób do kontaktu. Wszystko sprawia wrażenie dokładnie przemyślanego, a zostawiona wiadomość wydaje się mieć na celu przyznanie do winy oraz zdjęcie jej z osób, które mogłyby potencjalnie zostać obarczone odpowiedzialnością za jej czyny. Kolejny list zaadresowany jest już do mamy i taty. Dorothy pisze w nim między innymi: Bardzo kocham was oboje. Wiedza na temat tego, co wam tym zrobię, sprawia, że pęka mi serce. To, czego się dopuściłam, nie ma z wami nic wspólnego jako moimi rodzicami. Moje życie w domu jest świetne. Tak bardzo przepraszam za to, co zrobiłam. Zrozumiem, jeśli nie będziecie mnie już kochać, chociaż mam nadzieję, że jednak będziecie. Proszę, żyjcie dalej i bądźcie szczęśliwi. Podpisano wasza jedyna córka. Następne, zapisane nieco jeszcze dziecięcym, niewprawionym stylem pisma strony zostają nazwane jako stronnicze wyjaśnienia. Według narracji Dorothy, ta zaczęła interesować się May, gdy obie były w piątej klasie, jednak jak twierdzi, mierzyła się wtedy również ze stanami depresyjnymi i innymi utrudniającymi jej funkcjonowanie trudnościami. Ostatecznie zebrała się na odwagę, by wyznać koleżance swoje uczucia. Ku zaskoczeniu Dorothy, May okazała się je odwzajemniać. Od tamtego momentu nastolatki miały być parą. May zostaje opisana jako urocza, mądra i śliczna dziewczyna. Dot przyznaje, że mimo młodego wieku obie lubiły wyobrażać sobie wspólną przyszłość, o czym świadczyć miały rozważania na temat tego, jak będzie wyglądać ich ślub i miejsce, w którym zamieszkają. Treść listu zdaje się korespondować z tym, co przez lata na swoim instagramowym koncie publikowała jego autorka. W grudniu dwa tysiące piętnastego roku było to między innymi podzielenie się z obserwatorami historią ich znajomości.
To jest mój kochany skarb na zdjęciu sprzed jakiegoś czasu. Niestety nie mam żadnych z dwa tysiące trzynastego roku, ale to wtedy zaczęłyśmy się spotykać. Przez siódmą klasę byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami, pisze Dorothy, umieszczając to określenie w cudzysłowie. I Boże, nienawidziłam tego słowa. May podobała mi się już za dzieciaka, chyba od piątej klasy. Powoli zaczęłam widzieć, jak uroczym głuptasem była. Był moment, w którym myślała o mnie jako swojej siostrze. W tamtym czasie obie się już spotykałyśmy, ale to nie ma teraz znaczenia. Była światłem mojego życia, a w ósmej klasie wiedziałam, że też jest mną zainteresowana. Ale oczywiście obie byłyśmy głupie i byłam zbyt przerażona, aby ją o to zapytać, więc napisałam to na karteczce samoprzylepnej, a ona powiedziała tak. To było jedenastego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Życie wydawało się być trochę lepsze, a mimo napotykanych trudności, ona nadal w nim była. Nie mogłam uwierzyć, że wciąż tu jest, trzymając mnie za rękę. Tym bardziej niespodziewane i bolesne miało być to, czym May podzieliła się z nią w ostatnią sobotę. Dorothy usłyszała, że dziewczyna już jej nie kocha. Co więcej, podobno od lat miała wątpliwości dotyczące ich relacji, jednak ostatecznie podobno z nią nie zerwała. Dorothy określa miniony tydzień jako najgorszy czas w swoim życiu. Dwa dni przed śmiercią pisze na Twitterze: odrzucona jak cholera. Dzień później dodaje: żegnajcie. Rozgoryczona piętnastolatka, przelewając targające nią emocje na papier, wspomina, jak wielką rolę w jej życiu miała pełnić May. Dorastałyśmy razem. Byłyśmy dla siebie nawzajem swoim pierwszym wszystkim. Ukończyłyśmy wspólnie szkołę, razem poszłyśmy do liceum. Wszystko to mnie zdestabilizowało. Nie jestem tak silna jak ktokolwiek z was. Wiem, że wybieram mroczniejszą z możliwości, ale tak czy inaczej byłam tylko ciężarem. Potem nastolatka kolejny raz wspomina o tym, jak bardzo kocha swoją rodzinę i jak szczęśliwa czuła się będąc z bliskimi. Przyznaje, że rozumie, że to, co robi, jest złe oraz że nigdy nie nauczyła się kochać samej siebie. Na koniec raz jeszcze przeprasza. Śledczy po zapoznaniu się z treścią wszystkich wiadomości postanawiają odnaleźć wspomnianą w jednej z nich osobę, która miała pożyczyć Dorothy broń. Nastolatek zostaje przewieziony na komisariat, o czym poinformowani zostają też jego rodzice. Po złożeniu obszernych wyjaśnień wszyscy mogą wrócić do domu, jednak otrzymują informację o możliwości poniesienia odpowiedzialności karnej. Ostatecznie jednak do tego nie dojdzie.
Prawdziwość wersji wydarzeń przedstawionych przez Dorothy kwestionuje Fun Kieu. Nauczycielka po otrzymaniu informacji na temat tego, że jedną z ofiar śmiertelnych jest jej młodsza siostra, May, zaprzecza, by ta pozostawała w relacji romantycznej z Dorothy. Jej zdaniem dziewczynki były przyjaciółkami, jednak od dłuższego czasu May miała chcieć wycofać się z tej relacji. Przesłuchiwani w charakterze świadków uczniowie, którzy znali którąś ze zmarłych piętnastolatek, zgodnie przyznają, że Dot nie wyobraziła sobie tej relacji, a w liceum wszyscy ich znajomi mieli zdawać sobie sprawę z charakteru ich związku. Potwierdzają też, że pierwsza miała zostać zastrzelona May. Chwilę później Dorothy upadła na kolana, obróciła lufę pistoletu w swoim kierunku i pociągnęła za spust. Obie uczennice bardzo często określane są w mediach jako ofiary, nie zaś jako ofiara i sprawczyni. Prawdopodobnie dzieje się tak na skutek klasyfikacji czynu jako możliwego samobójstwa rozszerzonego. Nie znalazłam też komentarzy obarczających winą za czyny córki rodziców Dorothy. Możliwe zatem, że to jedna z tych zdecydowanie rzadszych sytuacji, w której bliscy prawidłowo wypełniali wszelkie obowiązki rodzicielskie, jednak mimo braku oczywistych zaniedbań, dziecko czuło, że jedynym słusznym wyjściem będzie odebranie sobie życia, zabierając ze sobą także inną osobę. Dziękuję Wam za wspólną noc. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był dla Was interesujący. Dziękuję za wszystkie komentarze i jak zawsze zachęcam do dzielenia się odczuciami na temat wysłuchanych treści. Będzie mi bardzo miło, jeśli zdecydujecie się polecić ten kanał komuś, kogo może zainteresować temat prawdziwych zbrodni. Często słyszę, że tworzę coś ciekawego, jednak kompletnie nie potrafię tego promować. I nie da się ukryć, że coś w tym jest, dlatego wasze wsparcie z pewnością mi pomoże. Jeśli uznasz, że realizacja tego materiału na to zasługuje, pomóż mi nie zasnąć, stawiając wirtualną kawę na buy coffee kropka to. Link zostawiam w opisie. Dobranoc, do usłyszenia.